No witajcie, moi kochani. Dzisiaj zrobimy sobie część drugą w tej sztucznej inteligencji, która to owa część nosi tytuł Sztuczna inteligencja i Reset. Czyli tutaj powiążemy. Powiem w dzisiejszym odcinku Wam dwa główne punkty, dlaczego powstaje sztuczna inteligencja. No i tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, tak, że ta nasza inteligencja, rozwój techniczny, rozwój intelektu to jest takie złudne stawianie nas na piedestale rozwoju i wmawianie nam, że my się rozwijamy umysłowo i ciągle idziemy do przodu, gdzie wręcz przeciwnie, ten rozwój intelektu, rozwój naszego, tak jak oni to twierdzą, rozwoju, po prostu my się cofamy, tak? My się cofamy już w rozwoju. My punkt kulminacyjny tak zwanej inteligencji i rozwoju umysłowego już przekroczyliśmy. Tutaj jest tylko wracanie się, cofanie się do tyłu. Wynalazki, które obecnie używamy, były wymyślone co najmniej 100 lat temu, także tutaj proszę darować sobie mówienie mi, że mamy że żyjemy w dobie internetu, że mamy internet, mamy szybkie tam wiadomości, kontakty, komunikowanie się. Nie, nie, to już było wymyślone co najmniej 100 lat temu. To jest pierwsza sprawa. Druga, z racji tak zwanych energii, o których powiem troszkę później. Wcześniej nie można było ich, że tak powiem, wdrożyć w życie tak zwanego internetu i na przykład G5, tak? Można to było zrobić teraz. Tak. Czyli cofamy się umysłowo, dlatego potrzebna jest sztuczna inteligencja. Tak. Tutaj też trzeba dodać, że sami już więcej nic nie wymyślimy, co do tej pory zostało wymyślone. Tak.
Druga połowa, no może nie tak druga połowa, ale początek drugiej połowy XX wieku, no to był maksimum, co tam jeszcze tam gdzieś niby coś jeszcze było wymyślone, a już teraz po prostu dlatego jest potrzebna nam sztuczna inteligencja, która będzie wymyślać za nas następne tak zwane wynalazki i umacniać nas w tym, że my się cały czas rozwijamy intelektualnie, umysłowo, podnosimy swoje IQ i tak dalej, jak oni to nazywają, jakbyście tego nie chcieli, wiecie dobrze, co mam na myśli. No i tutaj się wiąże to z tym, że zachodzi układ energii, tak? I większość ludzi będzie powracać na tak zwane łono natury, czyli i tak będzie schodzić z tak zwanej inteligencji, wchodzić na świat duchowy, tak? Łączyć się z naturą i nie będzie nam potrzeba, właśnie będziemy wracać do pierwowzoru, tak jak żeśmy nie tyle powstali, albo zaczęli swoją egzystencję tutaj na Ziemi. Tak. Będziemy wracać na łono natury, mówiąc inaczej tak na stronę duchową. Co oznacza zejście z drogi intelektu, a wejście i kroczenie drogą duchową i zmysłów. Tu proszę nie mylić z dotychczasowymi standardami przyjętymi, że strona duchowa to jest religia, bądź tak jak mamy teraz wmawiane w religii, że to jest ta, czy z tych sekt, albo błędne też interpretowanie religii wschodu i też mówienie tu o stronie duchowej. Nie, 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 to jakaś joga czy coś, to wszystko to odpada, to jest błędnie interpretowane. Drogę duchową, naturalną, tak jak ja nazywam, no po prostu człowiek, natura połączeni i komunikacja bez słów, komunikacja gestami, zrozumienie instynktów, które mamy, a nie rozumiemy, zrozumienie świata duchowego itp., itd., no tak dalej, można to wymieniać, tak? Tu będziemy się wchodzić w tą stronę. Nie będzie nas interesowało, czy samochód ma kurwa 6 cylindrów, czy silnik elektryczny, czy spalinowy, czy jest hybrydą, tylko będzie nas interesowało co innego, tak? Czyli przejście, zmiana, obrócenie się dokładnie o 180 stopni, gdzie, jak już mnie znacie, ja cały czas o tym trąbię. Wszystko obracać o 180 stopni.
Tak. Tą drogę pokażą nam, będą nam pokazywać dzieci indygo, które już od dłuższego czasu bardzo mocno, że tak powiem, zasilają szeregi ludzkości i one będą to nam pokazywać, tak jest, będzie to na razie powolny proces przechodzenia z jednej strony na drugą. Oczywiście nie będzie to łatwe dla niektórych. No, dla niektórych ludzi będzie to łatwe, a dla niektórych będzie to bardzo trudne, ale w większości, o powiedzmy, dla większości będzie to bardzo trudne, ale człowiek jest taką zgrabną naturą, tak <laughs> urządzeniem żyjącym, tak się zaśmieje. Przyszło mi teraz nazwa urządzenie myślące w związku z tą sztuczną inteligencją, gdyż będziemy mogli się szybko adaptować do nowych sytuacji. Powrót do źródła to jest inaczej. Odsyłam do Radia Cenzura, gdzie mocno było wałkowany ten temat, szczególnie z Liwii, czyli Joanną, tam żeśmy robili cykl takich nagrań i tam też pięknie jest to właśnie opisane. Drugim głównym aspektem, dlaczego powstaje sztuczna inteligencja, jest strach. I tu chodzi o to, że maszyna myśląca albo człowiek już przerobiony na maszynę, czyli istota żywa, ale myśląca jak maszyna, będzie pozbawiona tak zwanych uczuć, tak? Nie będzie się zastanawiać, tylko wykonywać rozkazy. To jest pierwsza sprawa. No, komputer czy maszyna nie wie, co to jest strach, tak? Więc będzie robić to, do czego została powołana, tak? No i ta inteligencja sztuczna ma nas utrzymywać dalej w tym strachu, gdyż strach to niewiedza. Jak już dobrze wiecie, równa się niewiedza, więc jeżeli czegoś nie wiemy, to będziemy cały czas bać się, a człowiek zastraszony, no niestety jest bardzo łatwy do sterowania, więc tutaj liczą ci rządzący światem, że właśnie ta sztuczna inteligencja wprowadzi po pierwsze złudną tak zwaną Złudną tak zwaną, no, jak to się nazywa? Pokazanie nam, że my się cały czas rozwijamy, plus utrzymanie nas w strachu, gdzie bardzo im zależy na tak zwanym czasie, gdyż czas już przyspieszył, bardzo mocno przyspieszył czas zmian tak zwanych. Obecnie żyjemy, już powiedziałem to bardzo głośno już i niejednokrotnie, że żyjemy i po prostu na naszych oczach odbywa się ten reset, o którym wszyscy mówią, tak? Oczywiście dla tych rządzących jest bardzo łatwo, bardzo, bardzo łatwo. Oni specjalnie stworzyli religię, stworzyli pewnych, że tak powiem, i stworzyli pewnych ludzi, którzy mówią nam, jak będzie niby ma wyglądać ten reset, co jest opisane tam w Biblii, w jakichś innych tam księgach, czy to przepowiadacze, jasnowidzowie typu Nostradamus i jeszcze inni. Jest tego bardzo dużo, ale zauważcie, jest to wszystko to, co dopuszczone do tak zwanego masowego przekazu, czyli do wiadomości, które mogą obiegać cały świat, w mediach, no, w tych społecznościowych, mediach normalnych, plus w internecie, to czym rządzą, zarządzają ci, na którym zależy na tak zwanej władzy i utrzymania człowieka w takim, nie innym stanie, dopuszczają, to zobaczcie, scenariusz jest zawsze taki sam. Strach, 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 strach. Czego byście się nie tknęli, czy to będą powodzie, czy to będą pożary, czy to będą jakieś wybuchy wulkanów, czy to będzie asteroida, czy to będzie... Jest tego bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Cały czas jest nam wpajany strach. Oczywiście nie macie czego bać, bo tutaj mówię, reset jest całkiem inaczej będzie wyglądał. Reset jest nic innego jak odejście, czyli siły zła i zło, które już jest na ziemi, opanowało nas wszędzie, będzie odchodzić na drugi plan, tak? Będzie powoli, powoli wygasać i jego siła wiodąca prym na świecie będzie opadać, a my z powrotem będziemy jako dobro będzie znowu triumfować na świecie. No po prostu pomoc człowiek człowiekowi będzie pomagał bezinteresownie, nie jak teraz odwrotnie, że jednostka jest priorytetem, a większość jest zerem, tak? Czyli nua iść tylko ja, tak? Wiecie, o co chodzi. Czyli tutaj te zmiany, będziemy powracać. Układ energii się zmienia, dosłownie się zmienia, już można Od ładnych kilkudziesięciu lat układ energii się zmienia i to, że mamy G5, ta siatka, chemtrails i tak dalej, to jesteśmy teraz na razie w klatce. Ja to w innym odcinku bardziej opisowo powiem, o co chodzi z tą klatką, że żyjemy zamknięci w klatce, po prostu żeby energia się nie... żeby jeszcze zwolnić ten proces tych zmian, tak? Oni potrzebują nie tyle czasu, jak to jest, mówię, już od kilku lat powtarzam w swoich nie tyle wywiadach, jak wypowiedziach albo nagraniach, że tonący brzytwy się chwyta i oni w tym momencie, oni, wiecie o kim mówię, rządzący światem źli ludzie, Żydzi chazarscy, klasa czwarta, niebieska krew, oni dążą do tego, żeby jak najdłużej jeszcze utrzymać ten stan tak zwanej ich dominacji. To jest sztuczne podtrzymywanie już tego życia ich. Wszelkimi sposobami się łapią i trzymają. Ale to jest na krótką metę, bo gdyż, tak jak powiedziałem, czas bardzo przyspieszył. Siły, które już po prostu są i tylko czekają na tak zwane wkroczenie i zrobienie porządku, no stoją już u próg <laughs> ziemi, więc tylko hasło i jest pozamiatane po imprezie. Oczywiście tutaj chodzi o to też, że nie może to się odbyć z dnia na dzień z powodu szoku tak zwanego, który większość ludzi mogłoby dosłownie odnieść, no wręcz destrukcyjnie. Niektórzy po prostu by zwariowali, nawet po prostu eksplodowali z tego, że po prostu nie mogliby wytrzymać. To nie było ich naturalne. Odczuwaliby to jako coś złego, więc coś złego dla nich, wręcz odwrotnego z tym, co do tej pory byli nauczeni. To bardzo widać jest w rozmowach z ludźmi, gdzie jeżeli macie już jakieś pojęcie o świecie i widzicie coś, rozmawiacie z ludźmi i po prostu do pewnego momentu tak, on będzie ci mówił, tak, ja też to widzę, ja też to zauważyłem, o, też to jest nie ten, no ale mu dorzucić troszkę więcej informacji, patrzeć, jego mózg się gotuje i niestety na drugi dzień już nie ma tej osoby, bo ona już będzie cię unikać, bo ty już wyrządzasz mu krzywdę, sprowadzając go na tak zwaną pozytywną, czy dobrą drogę, czy normalną drogę, jakbyśmy to nie nazwali. Więc reset, no wiecie jak będzie wyglądał i tutaj ci, co są po tak zwanej stronie natury dobra, przejdą to łagodnie. Ci, którzy już otworzyli umysł na tak zwaną wiedzę alternatywną, która nie jest wiedzą z książek, z jakiejś Biblii, czy środków masowego przekazu, gdzie jest po prostu w większości poklepywany jeden przez drugiego mówców, którzy po prostu powtarzają jeden po drugim, gdzieś jeden coś wymyślił albo wprowadzili w życie i tak ma być i trzeba to rozwijać. Każdy mówi tylko innym, inaczej zbudowane są zdania, a wszyscy mówią, klepią to samo. Czyli jeżeli otworzyliście oczy, przejdziecie ten reset łagodnie. Jeżeli czujecie połączenie z tym, z naturą, z życiem, czujecie powrót do, nie wiem, do zmian na przykład. Jeżeli macie jako takie chęci do tego, to też jest bardzo duża szansa na to, że przejdziecie to jak bardzo łagodniej. Ci, którzy no niestety tego nie zrobią, będą zapatrzeni w tak zwany szał i fajny XXI wiek i cywilizację, która mu przynosi niby same fajne rzeczy, no to po prostu no, będzie ciężko z tymi ludźmi. Boleję nad tym, ale tak niestety świat wygląda i taka jest kolej rzeczy. To jest ta sinusoida, że tak raz na wozie, raz pod wodem. Kiedyś byliśmy jako Słowianie na wozie, teraz jesteśmy pod wozem i z powrotem wrócimy sobie na ten wóz. I tak to się fajnie odbywa no, w tych naszych czasach. Żyjemy w świetnych czasach, gdyż mówię, jest tutaj ostatni główny reset na naszych oczach już się zaczął i się odbywa. Sława, trzymajcie się, <clears throat> nie dajcie się strachowi, nie bójcie się, szukajcie alternatywnej wiedzy, analizujcie własne przemyślenia, żeby jak najwięcej wiedzieć, ale wiedzieć pozytywnie, nie negatywnie, czyli wiecie, o co mi chodzi. Zdobywajcie wiedzę alternatywną i tą wiedzą się podpierajcie, gdyż ta wiedza was może uratować przed tak zwanym strachem, który jest dla nas destrukcyjny. Na tym pięknie zakończę. Następny odcinek będzie, też powiem, ale powiem o właśnie strachu i przełamaniu tego strachu. To będzie taka kontynuacja moich nagrań z Radia Cenzura i kontynuacja takiego cyklu, to był Arutan kontra demony. Także sława, trzymajcie się i bądźcie zdrowi. Pozdrawiam serdecznie.